Zwiedzimy jeszcze Regimin i pokażemy ekoklasę, która powstała w tamtejszej szkole podstawowej. Zwykła lekcyjna sala zamieniła się w las, a uczniowie będą w niej poznawać zasady dbania o przyrodę.
Powstanie ekoklasy to zasługa ucznia, który wygrał konkurs organizowany przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, dzięki czemu szkoła otrzymała 5000 zł, które przeznaczyła na stworzenie pracowni.
Najbardziej mi się podoba w tej klasie to, że są pokazane różne gatunki drzew.
Jest najfajniejszą klasą, bo pełno tutaj jest takich fajnych akcesorii.
Lepiej się uczyć w takiej klasie, ponieważ wszystko łatwiej zapamiętać.
Na jednej ze ścian pokazano fragmenty drzew występujące na terenie gminy Regimin: sosny, olchy, lipy. Umieszczono również ich przekroje po to, by uczniowie mogli wiedzieć, jak rozpoznać wiek drzewa. Jest też duża leśna fototapeta. Wszystko po to, by edukacja ekologiczna była ciekawa dla młodych ludzi.
Dzięki takim programom możemy uczyć dzieci ekologii, kultywować takie właśnie działania proekologiczne i tak jak mówi słynne przysłowie, czego Jaś się nie nauczył, tego Jan nie będzie umiał.
Chcieliśmy stworzyć przyjazne i miłe warunki do nauki dla uczniów. Stwierdziliśmy, że w otoczeniu przyrody wiedza lepiej wchodzi uczniom do głowy.
Uczniowie szkoły prowadzą szereg działań proekologicznych, między innymi sprzątają lasy.